Gotowość. Dobra, jeszcze tylko rzucę okiem.
I start.
I start! I lecimy. Lecimy z tym koksem. Dobra, chyba jest okej, chyba jest okej. Możemy grać, możemy grać. Ja nie wiem, co z tym lordem w sumie zrobić, on mi tutaj nie pasuje.
Twoja popularność spada.
Ja się nim skampię tam gdzieś. A zresztą mogę umrzeć, co to tam. Nic się nie stanie. <clears throat> Dobra, rzućmy okiem. No niestety mapa turniejowa nam się znowu zepsuła. Nie wiem, co jest z tą twierdzą, ona jest jakaś naprawdę pierdzielnięta. Dlatego mówię, że te turnieje z twierdzy są... Nerwy mi po prostu szarpią i ciężko mi po prostu zachować spokój, kiedy co chwila wypadają jakieś bezsensowne błędy, no ale już trudno. Dobra, skupmy się na naszych graczach, mamy Serpogo, mamy Nerdzia. Oczywiście od razu idą w zboże, bo tylko tutaj się to opłaca, bo mamy bardzo mało zieleni, to nie jest mapa turniejowa, niestety. Mam nadzieję, że na finale będą mapy turniejowe, bo tak to sobie zaplanowałem i na półfinale również.
Matko, lwy, lwy, lwy! Nie! Lwy.
Ej, ale co ty robisz z tym lordem? Mogą cię zabić, przecież nic się nie stanie i tak będziesz w grze. No. Dobrze, jedziemy dalej. Lord Likanin. Likanin, no ciekawie, ciekawie, bo jednak zrobił troszkę jabłuszka, no dosyć interesujące. Jednak nie będzie tylko cisnął na chlebku. I oczywiście ciśnie standardowy stary trikas, który w sumie dopiero w tym turnieju się pojawił, czyli ogrodzenie kamieniołomów. Dodatkowym utrudnieniem są tutaj lwy, które teraz dopiero zauważyłem. No zobaczcie, że drwal Likanina już się z nimi zmaga i będzie miał przez to delikatne opóźnienia w produkcji, a później w budowie kolejnych budynków. Cebularz z grubej rury, mnóstwo od razu budynków, dużo drwali, dużo już ma farm zbożowych i już ma, tak samo jak poprzednio, już ma od razu karczmy. No i co by tu powiedzieć, no wygląda na to, że na chwilę obecną, tak jak na szybki rzut oka, jest faworytem. Serpogo znowu jak gdyby się zarąbał, zapomniał o tym, że wypadałoby kmieci zrobić i wszystko u niego w produkcji stoi.
<laughs> Powiedziałbym teraz żart
No.
Ludzie opuszczają zamek.
o staniu, ale nie.
Hehe, żarty. Hehe. No nic. Powiem tak, póki co góra wygląda na faworytów. Wyglądają na faworytów, ponieważ ta ich budowanie tego wszystkiego jest znacznie szybsze. <laughs> Likanin już spierdziela do cebularza, słuchajcie, to jest dosyć ciekawe też, że od razu widać będą grać chyba na jeden zamek. Tak to trochę wygląda. W Twierdzy Krzyżowiec 2 mamy taką fajną opcję, że możemy dowodzić we dwóch jednym zamkiem. Nie wiem, grałeś kiedyś w ten sposób?
O mnie mówisz?
Nie kuźwa, do powietrza.
Tak, grałem z kolegą. To wygląda fajnie, bo on się zajmuje ekonomią, a ty w tym czasie innymi rzeczami.
Kto jest niebieski?
Nerdziu.
Nerdziowi coś tam szwankuje. Ma duży ping bardzo, niedobrze, niedobrze. Miejmy nadzieję, że się ustabilizuje i nie będzie problemu podczas gry. Bo na chwilę obecną... Kuźwa! Szoruwa!
Co?
<laughs> Co ciamkasz jak taka świnia?
<laughs> Chciał komentować. No widzicie, tak mi psują ten mój profesjonalny turniej z twierdzy, nie?
<laughs> Psują, psują.
<laughs>
A kto chlupie na tego? Na live'ach.
To chlupie.
No ty, na live'ach z tego, z GTA.
No, bo piję, no to chlupie, no.
Pijesz chrupki?
Chrupie. Rozumiem, chlupie. Dobra. Pogo bardzo szeroką robi rozbudowę. Moim zdaniem bardzo duży błąd, ponieważ to nie on tutaj jest faworytem, bardziej tutaj Cebularz jest faworytem i Pogo powinien się skupić na silnej obronie, a nie na takim rozstrzeleniu się na pół mapy i to będzie trudno obronić.
O.
Tym bardziej, że Pogo i Nerdziu, trzeba pamiętać, nie przeszli drogą zwycięstwa militarnego, a przeszli drogą zwycięstwa ekonomicznego. A tutaj raczej Cebularz nie będzie grał na czas, raczej bym na to nie liczył.
Bardziej bym już uważać, bo są drwale, którzy przy ilości drzew tak nie pasują do niczego.
Tak, już jest kupa drwali. No troszkę tak nie pasuje, prawda?
Ale oni idą do Pogo.
I wszyscy giną na lwie. <laughs> Genialne. Cała armia drwali ginie na ten.
A właśnie, tutaj tego jest...
Na.
Wystarczyłoby, żeby Nerdziu wyłączył live'a.
Mam nadzieję, że mam wyłączonego live'a. Jeżeli ma włączonego, to zostanie po łapach.
Znaczy, czy się pamiętasz mój system? Jeszcze?
Jaki twój system?
Jak mój system? Nie pamiętasz go? Przecież ci pisałem.
Nie pamiętam, to mi podpowiedz.
No dobra, poczekaj, to napiszę ci tego prywatną tutaj. Da się jakoś.
No to i tak wszyscy na live będą widzieć.
No ale no...
Aha, że miałem ten sprawdzić. Aha, no. <coughs> No mógłbym, ale nie pamiętam, jak to było. <coughs> Sora. Przepraszam. No dobrze, powolutku, tak leniwie, leniwie, ale jednak bardzo szybko rozbudowują się nasi fantastyczni lordowie. Cebularz syknij trochę, bo znowu mi szumisz.
Mam inny pomysł.
Co tu robią ci drwale? No to jest dobre pytanie, co tu robią ci drwale. <laughs> Ci drwale niedługo będą twoją przepustką w zaświaty.
To nie są dwa, to jest zakamuflowana opcja niemiecka.
To są pałkarze. <laughs> Dokładnie. Niestety tutaj Nerdziu i Pogo muszą się przygotować na szybki rush znowu ze strony Cebularza, tak samo jak to zrobił... Kto to kurde zrobił w poprzednim... Nester? Nie, Nester nie, sorry. To zrobiła grupa C. Kto był w grupie? Kto to zrobił, pamiętasz? Damian! Damian tak pięknie to zrobił. Piękny rush, bardzo szybki rush. I już, zobaczcie, Cebularz robi dokładnie to samo. Już drwale zostali zwolnieni ze swoich stanowisk.
Tudu, tudu.
Prawdopodobnie w tych zbrojowniach są poukrywane już zbroje i pałki tylko po to, żeby zaraz zrekrutować całkiem pokaźną liczbę pałkarzy. Wiecie co, muszę to zakazać. W następnym turnieju będzie to zakazane.
No ja, to są inżynierowie w tym momencie.
Inżynierowie?
Znaczy no, inżynierowie z tego co widzę.
Trochę inżynierów. Byle nie robił katapult, ale nie, chyba robi te. Robi tylko tarcze.
Nie wygląda, żeby coś tam robił.
Nie, nie robi pałkarzy na chwilę obecną, ale będzie robił, bo na pewno, bo już ma tutaj zbudowane aż 6 budynków do produkcji pałek. Hehehe, śmieszne słowo, nie?
He, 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 he,
No, heh. No, ale a propos de facto pałki, no to pałkarze są bardzo przydatną jednostką, jeżeli chodzi o multi.
he, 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 he.
Przestań. <laughs> Bo są szybcy, ale Pogo ciśnie znowu w obronę. Tutaj jest znowu obrona. Zbrojni na multi nie nadają się niestety, jeżeli chodzi o atak, bo są za wolni, bardzo łatwo ich spalić. Dodatkowo kusznicy po prostu ich biorą jak chcą. A no już tutaj cebularz ma 71 jednostek. Nie, poszedł jednak w konnych, poszedł jednak w konnych i w tarczę, czyli będzie póki co tylko troszkę gnębił naszych przeciwników, naszych uczestników, a swoich przeciwników. I arabskich zbrojnych. Podobno Timotarea wspominał, że nie opłaca się robić arabskich zbrojnych, bo taniej wychodzi. Więcej damage'a chyba można uzyskać kupując... Taniej wychodzi i lepiej w ogóle, lepszy stosunek, jeżeli się...
Co się tak...
No tak, bo ktoś tu o niedźwiedziu napisał i tak się ten... Zaciąłem się. <laughs> No i... Dobra, wyleciało mi. Aha! Timotarea wspominał, że opłaca się bardziej kupić zbroję i miecz chyba, czy tam zrobić, aniżeli kupować arabskich zbrojnych, którzy są słabsi. Ale trochę bym polemizował, bo są szybsi. Szybciej chodzą i dzięki temu możemy szybciej dojść do bazy wroga i zrobić mu zaskoczenie.
Znaczy, poczekaj, bo właśnie
Cebularz fantastycznie się okopał, nie?
Znaczy, po co wam są ci tego, teraz ci procarzy, skoro wam ich wszystkich wymorduje? To było dobre, jak byli ci zbrojni nasi i wyżsi ich tego mogli ładnie mordować, ale teraz to wam się w życiu to nie przyda, do niczego.
Mhm. A kto robił pałkarzy? Co robił procarzy?
Procarzy tego, w poprzednim naszym turnieju i przez to teraz nie, tego, Pogo i Nebdziu, nie wiem po co.
Tak, ale teraz? Teraz nikt.
A właśnie, tak pingi się ładnie zrównały.
Aha, faktycznie. Tak, i niech tak będzie. Okej, dobra. Widzę, że to już będzie GG dla Serpogo chyba. Chociaż nie, tych piłkarzy jest troszkę za mało, chyba że zaraz dobiegnie jakiś fantastyczna odsiecz. A Timotarea wspominał mi o fajnym bugu.
Ej, już biegną kolejni.
O fajnym bugu, ja to chcę, po wczorajszej grze dowiedziałem się kilku ciekawych rzeczy, więc się teraz chwalę, że wiem.
No.
Ponoć jak się ustawi punkt zborny, asasynów chociażby, czy tam innych jednostek na bazę wroga, to oni wtedy przyjmują prędkość biegnących pałkarzy.
No. A to tego, z tego co pamiętam, Luther kiedyś mówił.
Tak? Bardzo możliwe.
Tak.
No jak widzicie, to jest bardzo szybka gra.
Po co są ci łucznicy?
Ale słuchajcie, teraz te wszystkie półfinały, te wszystkie walki po prostu wyłonią nam najlepszego z najlepszych i w finale na pewno tak łatwo nie pójdzie.
Czemu ty robisz łuczników? O.
Nie ma co liczyć. Słuchajcie, jeżeli Cebularz spotka się z Damianem w finale, oboje stosują dokładnie tą samą taktykę, to wątpię, żeby finał się skończył po 5 minutach. Raczej nie ma takiej opcji, a ja zapomniałem zapisać, do której mogą grać. Dlaczego mi nikt nie przypomniał? Powiedzmy, że grałem 15 minut.
To ja czegoś nie zrobiłam?
16:10 do 16:55 grać. Dobrze, do 16:55 gracie. No życzę powodzenia, panowie. No zapomniałem wam tego, zapomniałem to ogłosić. Wszem i wobec.
A czemu nie wbija mu się na bazę, niszczy mu ekonomię?
Wiesz co, wydaje mi się, że ciężko by było tymi pałkarzami teraz wygrać.
Znaczy, no z tego co widzę...
Zobacz, ile zbrojnych dorobił i dodatkowo ma jeszcze arabskich.
No wiem, wiem. Oni się zaraz odbiją tutaj. Tylko z tego co tak widzę, tak... Tylko Cebularz tutaj tak naprawdę gra, ten Likan.
Cebularz gra, Linkanin się tak...
Tak.
Ani z ekonomią, niczym, tak po prostu taki...
Tak, trochę.
Tak się doczepił. A czy on w ogóle ma pieniądze?
Ale...
Nawet pieniędzy nie przesyła cebularzowi.
Tak.
Bo może to ich taktyka jest taka.
Coś... <laughs> Co nie wiem, <laughs> widać, kto jest mocarzem, a kto brał mocarza.
<laughs> Dokładnie, no niestety tak to wyszło. Mówię, te teamy losowe faktycznie może nie są najlepszym pomysłem. Że następny turniej będą teamy wybierane przez was. No niestety wygląda na to, że ten pojedynek zakończy się równie szybko co poprzedni. I o 17 będzie kolejny pojedynek. Tym razem będzie walczyła grupa C z grupą, teraz nie wiadomo, bo G albo J, zależy, kto tu teraz wygra.
Komu nie wiadomo.
Na chwilę obecną wygląda na to, że jednak wygra grupa G. Ale troszkę głupio ze strony Pogo i Nerdzia, bo przecież widzieli ich taktykę, no i powinni się domyślać, że tu będzie bardzo podobna taktyka, tym bardziej...
Czemu Nebdzie nie wysyła tych zbrojnych tam do tego, do Pogo, żeby go uratować?
I nie pomaga. No ale co tu jest do pomaga? No niestety, no Sir Pogo już padł po niecałych 20 minutach bitwy.
A Nebdzie chyba padł.
To są dzisiaj bardzo szybkie pojedynki. No tak też się ich obawiałem, że te pojedynki będą bardzo, bardzo szybkie. Z tego względu, że właśnie jest to wymieszanie. Są moi widzowie, którzy w dużej mierze nie potrafią tak grać dobrze jak widzowie Pablositos, którzy tam z nim cisną dosyć często na multi. No i wygląda na to, że już teraz znamy zwycięzcę, że grupa G przechodzi dalej, a przed nami pojedynek grupy C i grupy G. I ktoś z tej grupy będzie w finale. Grupa G albo grupa C. Jeżeli przejdzie grupa G, to już praktycznie mogę powiedzieć, że Cebularz wygrał. <laughs> Jeżeli Likanin, no Likanin, zobacz, jak się rozbudował, tak trochę niezbyt fajnie.
Czemu? Znaczy no on tak, to nie wiem.
Raszujące gówna. No był to taki rush, prawda, nie pozwolił się rozbudować za bardzo, no ale niestety, wyszło jak wyszło, koniec gry.
Nie.
Tak.
Nie, moment. Zaczekaj, jeszcze pół sekundy zaczekaj.